W sumie nie jest ulepszany. To dla Chanel może. Dobra, to na razie schowam. Uzik się przyda. Ten skorpion zdaje się. To jest skorpion, tak? Tak. Skorpion. No dobra, no to zobaczymy. Niebawem. Za chwilę wracam. Dobra, już jestem, więc wzięliśmy granatnik w takim razie. Snajperkę to chyba wyjebie na razie. Za dużo miejsca trochę. Dobra, to jedziemy z tym. Z czymś. Zeskocz. Dobra, Chanel. Kurwa, zaczyna się impreza. Znowu trzeba to powtarzać w pizdu. Daj mi. No, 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 daj mi paczkę.
Take this.
Dzięki, suczko. Dobra, zrobimy to po naszemu.
I'll cover you from up there. Give me a hand.
Pomóż. No, hopsa. O kurwa, dynamit. A, na szczęście się nic nie stało się, chyba. O kurwa, dynamit słyszę, dynamit słyszę. Słyszę syczenie dynamitu. O kurwa, ale harakiri. Ja pierdolę. Ej, kurwa. Gdzie ten skurwiel, który rzuca? Chodź, dawaj ta, do przodu. Na szczęście nie wybuch. O kurwa. Zdychaj, leszczu. Nice work, pewnie, kurwa. Wow, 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 nie, nie, nie. Chanel, Chanel, Chanel. Kurwa, nie rób mi tego.
I owe you one.
Ale życia mamy, ja pierdolę. No.
Are you okay?
Nienawidzę tych skurwysynów z dynamitem, no, są pojebani, na maksa.
I tak cię sama zajebie, więc czego się w ogóle toczysz do mnie?
Nice work!
A właśnie. I zbierać fanty, kurwa. Tam ktoś dynamitem się zaobawi, ja pierdolę. Jakieś dziecko. Dawaj mi amunicję, kurwa, co się patrzysz krzywo?
Use this!
Słyszę dynamit, kurwa. Gdzie ten dynamit syczy? Do kurwy nędzy. Gdzie ten dynamit? O kurwa, ten idiota rzuca dynamit w swoją stronę.
Nice shot!
Nice shot. Pewnie, że tak. Maleńka jesteś wielka, zbieraj złom. Gdzie jeszcze, kurwa, coś tu piszczy? Słyszę jakieś dzikie odgłosy Pokemonów. Dobra, nie mam amunicji, a boss jest tuż, tuż, kurwa. Ja pierdolę. W co za gówno się władowałem. Jeszcze, kurwa, mam granatnik bez granatów tych. Bez amunicji też w ogóle zajebiście.
It's too heavy for you. Let me give you a hand.
Za ciężkie dla ciebie. No co ty, kurwa, nie powiesz? Chris tyle pakował przez swoje życie, tyle sterydów pierdalał. No, zresztą taki szeroki, silny i w ogóle, nie, ale nie. Chanel silniejsza. <laughs> Taka patologia trochę. Dobra, chuj tam. Zaraz się zacznie impreza z tamtym Pokemonem.
Okay.
Nie mamy życia za bardzo.
Give me an herb.
Use this!
Use this. Użyj ta.
I owe you one.
Widzisz, Chanel, od razu lepiej się czujesz. Dobra, zejdź w dół. No i czas się przygotować do dalszej... O kurwa. Będziemy z tym chujem walczyć, nie? Jak? Wow. Zapierdala Stefan. Z jakimś gównem. Chyba Kinder Niespodzianka. O kurwa. Uuu. No Chris, to czas pierdalać. Ale zaparkował. Lepiej się nie dało. Przejebane, przejebane. Asfalt się rozpierdolił. No szybciej, kurwa, wyłaź, Kinder Niespodzianka. O, jaki ty masz piękny uśmiech.
What is that?
Mamusia!
No dobra, trzeba to jakoś rozpierdolić. Nie mam pojęcia, co to jest. No ja kurwa tym bardziej nie wiem, co to jest, ale dobra. Mniejsze z tym. Trzeba jakoś się... Czekaj, czekaj, czekaj. Mam pomysła. Chanel, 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 kurwa, nie czas na zbieranie grzybów, kurwa. On się tu wpierdolił w minę? A, wpierdolił się, teraz mogę go w dupę ładować. Chanel, tam jest mu, no, no. No, dawaj tam. Ole granatów. To znaczy tych min. Szybko, szybko. O kurwa, rozjebie nam chatę. Ożeż kurwa.
We should trap it between us.
Ale skurwiel.
I'll take the rear.
Ale skurwiel. Zaraz, zaraz się obudzi. Ze snu zimowego. Dobra, dawaj ta do góry. Chanel, dawaj ta. Nie wstydź się, proszę cię. Olo amunicji, ale amunicji. Zaczął się, czy co? O kurwa, chujowo trochę. Chanel, Chanel! Dawaj ta do przodu. No, no, no. On się w minę wpierdoli zaraz. Chyba. Się wpierdoli. Pa, zaciął się chyba. Ha, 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 ha. O kurwa. No, teraz go można ładować, kurwa. O kurwa, ty chuju latasz. Leon, kurwa, Chris znaczy się, ja pierdolę.
The crate won't stop moving. What can we do to slow it down?
Zaraz, zaraz, zajebiemy go, znaczy, mam pomysł. Ej, Chanel, Chanel, do chuja wafla. Ej, no kurwa, no,
Don't be reckless.
ten Wiesiek w ogóle nie chce się wpierdolić w tą minę, no, dawaj to, no. No, tu masz minę, kurwa, żryj to. No. O, wreszcie, coś go wzruszyło. Chyba długo będę walił w tą jego cipkę włosiatą. O, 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 o.
O kurwa, chyba się wkurwił. Chyba się wkurwił. Ej, Chanel, Chanel, kurwa, nie czas na opalanie się. Kurwa, jesteśmy w dupie. Jesteśmy w dupie, kurwa. Dawaj mi... Dawaj mi to. Tak. I dawaj granaty, kurwa.
Roger, take this!
O kurwa. Chanel, Chanel. Nie czas na opalanie się. Dawaj, no. No, no. No, no, no. Wybuch, wybuch, wybuch. Kurwa. O, a. Dobre to było, dobre. Daj buzi. No daj buzi. On jeszcze wróci. Tak, Chris. Jeden celny strzał. Albo na dwa, trzy. Się rozpierdolił. Tak, tak, tak. Leć, leć. I w dół. Jebut. Pozdrów krewnych zjebie. Genetyczny. Made in Umbrella. Wow, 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 coś się dzieje się. Chris, Szewa, dawaj to. To moje giwerci. O kurwa. Oj, będzie się działo, będzie się działo. Trwa zapisanie. Dobra. Chwileczka.